Cześć! Dziś odpowiem Ci na pytanie o możliwości wcześniejszej spłaty kredytu. Weszła w życie ustawa o kredycie hipotecznym, która mówi o tym, że kredytodawca ma prawo od Ciebie pobierać rekompensatę za wcześniejszą spłatę i nadpłatę kredytu, jeśli ona następuje w przeciągu pierwszych 36 miesięcy. Po tym czasie jest to bezpłatne. Jak do tego odniosły się poszczególne banki? Część banków stwierdziła, że nie będzie pobierać żadnej opłaty przez cały okres kredytowania. I do tej grupy banków należy ING, Millennium, PKO Bank Hipoteczny i PKO BP. A pozostałe banki? mBank pozwala Ci nadpłacać przez cały okres kredytowania bezpłatnie, ale wcześniejszą spłatę w tych 36 miesiącach pobiera prowizję 2%, Alior 3%, BNP Paribas 1%, chyba że skorzystasz u nich z oferty z 2% prowizją, wtedy możesz nadpłacać lub spłacać przez ten cały okres bezpłatnie. PKO SA pobiera 3%, Santander 1%, ale z możliwością zrobienia jednej pierwszej nadpłaty do 50% zupełnie za darmo.